Cześć wszystkim, witajcie na kanale UngeZone. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co dzieje się z naszym jajkiem, więc mały update. Nie przeciągam dłużej, sami zobaczcie. Już tutaj zacząłem. Jak widzicie, jajko jest doszczętno zepsute, w związku z czym szybko chciałem wyciągnąć węża, żeby zobaczyć, czy żyje. No i jeszcze z większym bólem stwierdzam, że była to ciąża bliźniacza. Zobaczyłem, że tutaj jest głowa niewykształcona, więc nie ma co ratować. Ale jest jeszcze jeden wąż w środku. Nie wiem, w jakim stanie. Wydaje mi się, że w podobnym będzie. Kurczę, naprawdę wielka, wielka szkoda. No nierozwinięte są po prostu. Tak jak, nawet nie wiem, czy są nierozwinięte te węże, proszę. Wiecie, co się stało? Tu są nierozwinięte węże, ale są trzy. To jest po prostu szok. Tu były trzy zarodki. To nie miało prawa przetrwać. Popatrzcie, kurczę. Przepraszam, ale emocje są... Tu były trzy węże. W środku były trzy węże. Zobaczcie, sorry, chyba zasłaniałem to ręką. Jajko jest doszczętnie tutaj w środku, no nie wchłonięte nic, zepsute. Tutaj nie ma co ratować w zasadzie. Tutaj mamy jednego węża. Zaraz. Niesamowite. Trzy węże w środku jednego jajka. I to było jedyne jajko, które rozwijało się no dobrze, no. Tutaj nie widzę głowy w tym jajku. No sami widzicie, wąż jest bardzo źle wykształcony. No tutaj w zasadzie musiałem go rozwalić. Najgorsze w ogóle, gdyby chociaż jeden wyszedł żywy, byłoby naprawdę wspaniale. A najgorsze jest to, że to są trzy Tiger Jaguary. Tak mi się wydaje. To chyba jest tak, jak mówię. No. Nie ma co, no, odklejam to już, bo sami widzicie. Węże są tutaj zupełnie niewykształcone. Jajko żyło w bodajże 55. dniu inkubacji. Prześwietliłem to jajko. Tam widziałem normalnie puls. Z tym, że wydaje mi się teraz, że widziałem puls w którymś z... No nie, niemożliwe, że w którymś z tych węży, bo to raczej już nie żyło.
O, tu by była chyba głowa tego węża. Tak mi się wydaje, że tutaj by była głowa. Jest zrośnięta totalnie. Nie, nic tutaj nie widzę, nawet tej głowy. Tak to wygląda. No, jak widzicie, nie jest to przyjemne. Tutaj jest drugi, no ten walczył najdłużej. Tak wygląda, no zobaczcie, no jest niewykształcony. Tutaj zrośnięte. No, strasznie przykra sytuacja. Trojaczki tutaj były, dlatego myślę, że nie przetrwało. No, zbliżenie na głowę. Tutaj widać, że ta głowa, no, się nie rozwinęła. Widać piękny wzór już. Wzór na Tiger Jaguara, jak nic. No tutaj jest pasek idący, tu już nieregularny ten wzór, no typowe dla Tiger Jaguara. No straszne, straszne, naprawdę. No i tutaj jest ostatni, trzeci, ciężko powiedzieć. W ogóle bardzo ciekawe jest to, że tutaj nawet się wykształciły kolory, więc długo musiały, naprawdę długo się rozwijać te węże. Ale tutaj nawet nie widzę głowy. Bardzo, bardzo przykre. Nie wiem, gdzie jest głowa. Popatrzcie, jaki płyn. Nie wiem, czy tu będzie widać. O, widać troszeczkę. Jak naciskam, to tak jakby płyn pod spodem był jakiś. Więc to jest totalnie nie wiem, niewykształcone. Ale jestem w szoku. W szoku, że tutaj były trzy węże. W takim jajku, zepsutym w zasadzie. Od początku nie było ono najpiękniejsze, ale żyło i dlatego no, naprawdę nic się z nim nie działo. To jajko nie pleśniało, to jajko nic kompletnie się nie działo takiego, co wzbudzałoby jakieś większe moje podejrzenia. No, w jajku w tej chwili, sami widzicie, te żyłki tutaj się wchłonęły pięknie, nie ma żyłek w ogóle, więc ono naprawdę tutaj cisnęło do samego końca. No, w środku no jest zepsute, no jest. Nawet nie śmierdzi bardzo, czyli jajko musiało kilka dni temu dopiero. Tu jeszcze coś jest, tak patrzę, co to. Ciężko powiedzieć.
Nie, ja jestem załamany. To jest naprawdę trudna chwila. To było jedyne jajko, które zostało mi po tej samicy. Cała reszta najprawdopodobniej była niezapłodniona. No ciąża taka, można powiedzieć, patologiczna, dlatego no, sami widzicie, no. Nie wiem, co to jest, ale w środku, jak sami widzicie, były 3 węże. Na pewno 3, bo tu mamy wzór taki. Tu mamy już praktycznie rozwiniętego węża. No i tutaj już jest wzór totalnie inny. Bardzo ten pasek jest no, prześliczny. No. Tutaj widać ogon. No nie, no, wydaje mi się, że to było po prostu niemożliwe, żeby one w trójkę dały radę w takim jajku, po takiej ciąży. Bardzo mi jest przykro. Nic więcej tutaj nie wymyślimy. Więc co? Przykra sprawa. Bardzo Wam dziękuję, że oglądnęliście to. Chyba nic tutaj więcej nie wymyślimy. Bardzo mi jest przykro. Miałem nadzieję, że może wyciągnę przynajmniej rozwiniętego węża, którego będę mógł po prostu robić masaż serca, żeby go może w jakiś sposób jeszcze ratować. Chciałem właśnie, dlatego otworzyłem dzisiaj to jajko, bo widziałem, że woda jest na tyle mętna, wąż się w ogóle nie poruszył, dlatego chciałem go jak najszybciej wyciągnąć, żeby po prostu mi się nie utopił w tych mętnych wodach. Ale no sami widzicie, że tutaj nie było co ratować. Bardzo przykre, ale jestem w szoku, że tutaj były 3 węże. No i co? No jest jak jest, takie jest życie, taka jest terrarystyka. Zdarza się. Dzięki, że trzymaliście do ostatniego dnia kciuki. Wiele osób pytało się mnie, co z jajkiem, co z młodymi. Sami widzicie, trojaczki. Wydaje mi się, że to nie miało prawa przetrwać. Do końca jajko walczyło. Mamy chyba ewenement na skalę światową. Nie spotkałem się nigdy z trojaczkami. Węże nie były rozwinięte, co nie zmienia faktu, że w środku były 3 zarodki. Według mnie jest to ogromny ewenement.
Ciężko cokolwiek powiedzieć, smutna chwila, no ale taka jest terrarystyka, takie jest nasze hobby. Przy porodzie było już widać, że samica niestety nie przeszła najlepiej tej ciąży. Ciąża była patologiczna, reszta jajek, było ich ponad 30. Większość to były slagi, ale jednak, no cóż, większość była niezapłodniona, w zasadzie wszystkie, poza tym jednym, w którym były 3 zarodki. Bardzo dziwna sytuacja, nie wiem, co mogło mieć wpływ. 2 lata temu ta sama samiczka złożyła 23 jaja, z czego 22 były zdrowe. Kompletnie nie wiem, co mogło tym razem zadziałać. Cóż, ten sam samiec, ta sama samiczka, a jednak coś wyszło nie tak. Taka jest terrarystyka. Tyle bym powiedział. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Rozkręcamy się dalej. Mam nadzieję, że już w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Dzięki Wam jeszcze raz. Do zobaczenia.